Rozpalone całe księstwo czarnocińskie i kwiatów rozpalonych tysiące. Gospodyni dożynkowa, pani matko, mości gospodarzu, oraczu, siewco i żniwiarzu praojcowych zagonów. I ty, szanowny gościu, każdy z osobna, borynowy włodarzu swojej ojcowizny. Zobaczcie, wielkie oblężenie i świętowanie ziemi naszej. Cała w kłosach i kolorach mieni się strojami. Ty, Sobótko z Jagiellonów i rodów świetlanych. Ja, parch rąk spracowanych i jam szufla stary. Zobacz, jakie stroje mamy. To my, to my wszyscy z czarnocińskiej kany. O, gdybyśmy umieli własne dzieje czytać i każdą garść ziemi o przeszłość zapytać, o życiu naszych dziadów i pradziadów w grobie, ach, z jakąż by miłością rzekła nam o sobie. Tu na wzgórzu dwór był stary, bielą powlekany, a na piekle zwanym była kuźnia, studnia i czworaki stały. I te drzewa, których nie ma, a w nich wody czyste, stawy, których nie ma, a w nich wody czyste, świątynia i kurhan tajemnic zbożyszcze. To był nasz świat, stary, chłopski, prosty i przeczysty, czarnociński grunt klasyczny. Najpiękniejsze kwiaty i kłosy ci niesiemy, ziemio moja. Ostatnia obrono naszej kultury, módl się za nami. Dialektem się posłużę, bo jest jak szczypta soli, dodając smaku i uroku. Helusia, Helusia kumaska, spójrz ze rygiel w drzwiach, dziś ty namze, ajbo podpłonek ci niesę. Do dnia Chleb, żeby się strzecha nie zaina, bo dzisiaj grzeje, oj, grzeje, grzeje. I w caretce ciutkę miodu, bo wczoraj Jonek wybierał. Bogatsze gospodynie biedniejszym zanosiły chleb. Idź, dziecko, z płotkomikiem, bo tam jest bieda i pełna chałupa dzieci. Bywało też tak, że biedny szedł do biednego i dzielili się swoją biedą. Słuchaj, ścierwo, słuchaj, powiedział dziadek, jakem se z pańskich dożynek, tom se zaśpiewał. Jo do lasa nie pojadę, niech se jedzie ojciec sam. Jo se znajdę ładno dziołkę i się będę kochał z nią. Jo do lasa nie pojadę, niech se jedzie ojciec sam. Mam po babce stare becki, zrobię dzieckom kolibecki i się będę kochał z nią. Jo do lasa nie pojadę, niech se jedzie ojciec sam. Mam po dziadku stare troki, zrobię dzieckom powijoki i się będę kochał z nią. A babka na odwertkę tańcowała Małgorzatka z Wickiem, wybiła mu cztery zęby cyckiem, cyckiem. Nie umiesz ty, Licusiu, tańczyć wcale, nogi twoje jak powrozem poskrycane. Kapela grać i polka na przetak chłop, chłopoki hulowy. Nogi twoje jak powrozem poskrycane. Kultywujemy stare obyczaje. Tradycji nie podtrzymają nam bogaci przybysze, ale zakorzenieni mieszkańcy. Chochoły weselne nas nie uśpią, bo my z roli, my z soli, która jeszcze nie zwietrzała, my z tego, co boli. Chłop potęgą jest i basta. Ziemi ojcowskiej się nie sprzedaje.
Bo się zemści stokrotnie, ojcowizna się powiększa. Tu posłużę się słowami ślimaka u Prusa. Stój, Judasu, ziemię ojcowską Żydkom chcesz sprzedać? Najświętszego sakramentu nie przełkniesz do końca życia i po śmierci będą cię prześladować. Niech wam będzie świętością i sumieniem, które jest jedno, niepodzielne i nieodmieniane w żadnych przypadkach. Dziś na nieboskłonie warkocz Bereńki był widoczny. Dobry znak dla was i dla nas. Ziemio czarnocińska, bądź błogosławiona. Dziękuję, bardzo dziękuję za uwagę.